Witam moi piękni na kanale Super Vegan. Dziś chciałbym Wam pokazać, jak poradzić sobie z tak wytwornym smakiem, jakim jest Marmite. Zrobimy sobie dzisiaj ser o tym właśnie smaku. Jak powiedziałem, jest to przepis może głównie dla tych osób, które nie potrafią sobie poradzić z tym niesamowicie wytwornym smakiem. Na przykład dla mnie, dlatego stworzyłem taki, a nie inny przepis, głównie z myślą o sobie, bo jak wiecie, jest to super zdrowa sprawa, no i super ciekawa w smaku, że tak powiem. Ja ogólnie nie umiem sobie ogarnąć po prostu tego smaku, nie przechodzi mi, ale w tej kombinacji, co właśnie Wam pokażę teraz, po prostu jest bomba. Oby tak było i dla Was, bo będzie kaszana, jak napiszecie mi w komentarzu, że nie jest bomba, tylko trąba, krótko mówiąc. <laughs> Dobra, koniec gadania, zaczynamy. Jak widzicie, nie potrzeba dużo składników. Przede wszystkim potrzebujemy blender, do którego wrzucam 150 gramów nerkowca. Bum. Zrobię to tak. 2 do 1 ząbków czosnku. Zwróćcie uwagę, ja mam naprawdę taki wielki, wielki ząbek, dlatego wrzucam tylko jeden. Jeżeli macie małe, wrzućcie dwa. Do tego frunie 40 gramów płatków drożdżowych. No, ja teraz się postaram nie zrobić bajzlu. Bum, pięknie. Udało się jakoś. Następnie leci 175 ml wody. To sobie odsuniemy, zrobimy sobie więcej miejsca. Pół łyżeczki kurkumy. Pół łyżeczku pieprzu cayenne. A może dam tyle. Bam. Jedna łyżka maple syrup. Pachnie wytwornie. Nie wiem, czy widzieliście reklamę, która naprawdę moim zdaniem oddaje idealnie Marmite jest w 100% szczera, bo mówi: albo będziesz mnie kochał, albo nienawidził. Jak pierwszy raz to usłyszałem, to się szczerze mówiąc trochę śmiałem, no ale później stwierdziłem, że producent przynajmniej był brutalnie szczery. Następnie dodajemy jedną łyżkę apple cider, to chyba po polsku będzie ocet jabłkowy. Tak na wszelki wypadek, jeżeli źle przetłumaczyłem. Bam. I na koniec jedna łyżka syropu klonowego. I to tyle z naszych magicznych składników. Teraz to będziemy miksować. Jedziemy. Czary, mary, hokus pokus. I tak wygląda nasza baza. Teraz przechodzimy do kolejnego etapu. No i ostatni etap, a mianowicie gotujemy wodę 175 ml. Jak woda się zagotuje, wrzucamy agar, agar, jedna łyżka. Na wolnym ogniu wówczas, mieszając, cały czas gotujemy przez około 5 minut, żeby agar nam się aktywował i dodajemy naszą miksturkę. Ja po dodaniu miksturki, <laughs> że tak powiem, mieszam jeszcze to, gotując mieszam to, aż się pojawią bąble. Na wolnym ogniu oczywiście. Na tym etapie, jak teraz widzicie, to specjalnie właśnie to nagrywam, żeby Wam powiedzieć, mam przygotowaną miskę wyłożoną folią. Tutaj Wam pokażę, do której będę już wlewał nasz płynny ser. Woda już mi się zaczęła gotować. Dodałem teraz agar, tak jak wspomniałem przed sekundą. I teraz po prostu sobie mieszam. Na razie mam to na dużym ogniu. Dopiero kiedy dodam nasz ser płynny do agaru, wówczas zmniejszam ogień na mały. Na małe palenisko przerzucamy to i cały czas mieszamy. Dlaczego właśnie trzeba mieszać przez 5 minut, tak około 5 minut, żeby po prostu mieć pewność, że cały agar nam się rozpuści i aktywuje, dzięki czemu po prostu nasza wcześniejsza praca nie zostanie zmarnowana.
4 minuty później zmniejszam gaz. Nie zapuka nikt na czas. I dodajemy nasz płyn. Kwintesencję naszej pracy. I teraz to trzeba tylko rozmieszać i na wolnym ogniu, tak jak powiedziałem wcześniej, mieszamy to aż do pojawienia się bąbli. Tak na marginesie, czemu trzeba mieszać cały czas? Żeby nam się nie przywarło, żeby nam się spód nie przypalił. Będzie nam cały czas gęstniało. Zwróćcie uwagę, jaką ma fajną kolorystykę. Konsystencja super jest. Och, już się nie mogę doczekać. Kanapeczki. Jeżeli czujecie się pewni, jeżeli chodzi o wasze umiejętności, że tak powiem, kulinarne, zwiększcie sobie troszeczkę gaz. Po prostu zmniejszy to czas waszego czekania. Mieszajcie po prostu troszeczkę szybciej. Jak zacznie wam się gotować, wówczas, jak powiedziałem wcześniej, przelewamy do miski. Zwróćcie uwagę, właśnie na takiej bombli mamy. Na takiej bąble mamy właśnie czekać. To znak, że wyłączamy i przechodzimy do ostatniego etapu. I wlewamy nasz serek. Pysznie. Masakra, po prostu boski. Możemy wygładzić, jeżeli chcecie. Ja tego nie robię, bo to i tak będzie dołem naszego sera. Tylko tak ubijam i zostawiamy do wystygnięcia.
Bam, bam, bam. A tak, moi drodzy, prezentuje się nasz gotowy ser. Jak widzicie, jest troszeczkę nierówny, ale to przez to, że moja miska była wyłożona folią, tak jak wcześniej wspomniałem. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli zainspirowało Was to do zrobienia tego sera, napiszcie w komentarzu proszę, jakie są Wasze wrażenia. Udostępniajcie moje filmy, jeżeli uważacie, że są warte. Jeżeli byście chcieli, żeby po prostu więcej ludzi miało możliwość spróbowania tych przepisów. I co więcej mogę powiedzieć? Jeżeli jeszcze tego nie robicie, proszę subskrybujcie kanał. Zapraszam również do 10% zniżki na wszystkie produkty Vivo Life. Link jest w opisie. Smacznego, moc z Wami. Buzia.